LEGO Star Wars 75076 Republic Gunship. Przeznaczony dla osób w wieku 6-12 lat. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę, pilota klona. Mamy tu także desantowiec Republiki, który jest wyposażony w działa jonowe znajdujące się na skrzydłach jednostki. Poza tym zbudowany jest z płyt pancernych, które są wytrzymałe na ogień wroga. Zestaw składa się ze 105 elementów. Oto najszybszy desantowiec, który sprawdził się najlepiej jako pomoc dla Armii Republiki. Zbudowany z czerwonych i trwałych płyt pancernych, jest w stanie przetrwać nawet najcięższy ostrzał. Do tego może przewozić mnóstwo broni i amunicji, co bez problemu dało siłę walczącym. Mimo że główną jego pracą był transport, to jego świetne uzbrojenie pozwalało na czynny udział w bitwie. Z taką maszyną żadna walka nie jest straszna. Możesz dołączyć do tego zestawu inne z serii LEGO Star Wars, by mieć jeszcze więcej frajdy i zabawy. Stwórz własną armię i baw się przy tym dobrze.